Czy wiecie, jaki zegarek nosi najsłynniejszy szpieg świata? To pytanie budzi emocje od lat. Początkowo w książkach Iana Fleminga i wczesnych filmach James Bond był wierny marce Rolex, a konkretnie modelowi Submariner. To był klasyczny wybór, idealnie pasujący do wizerunku eleganckiego, ale i twardego agenta. Ale wszystko się zmieniło. Od filmu GoldenEye z 1995 roku agent 007 zamienił Rolexa na Omegę. Pierce Brosnan, a później Daniel Craig nosili na nadgarstku różne wersje modelu Seamaster. Co ciekawe, ta zmiana miała swoje uzasadnienie. Reżyserka chciała, by Bond nosił zegarek związany z brytyjską marynarką wojenną, a Omega miała taką historię. Zegarek stał się też jednym z jego słynnych gadżetów, wyposażonym w lasery czy zdalne detonatory. Niezależnie od marki, jedno jest pewne. 007 zawsze jest na czas. A wy, który zegarek Bonda wolicie? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki i do zobaczenia.